Agenci C B A weszli do fundacji Lux Veritatis. Warto przypomnieć, że prezesem tej fundacji jest Tadeusz Rydzyk. Warto wiedzieć, że w tej sprawie chodzi o umowę zawartą z Ministerstwem Kultury, a umowa jest z czasu, kiedy ministrem kultury był Piotr Gliński. O szczegółach Jacek Tacik.
Szczęść Boże, Maria Kupczyk, czas na informacje dnia.
Padło tu kilka istotnych informacji, poza tą najistotniejszą dla telewizji Trwam. Chodzi o wejście funkcjonariuszy C B A do siedziby jej właściciela, Fundacji Lux Veritatis.
To jest w ramach śledztwa dotyczącego nieprawidłowości, a wręcz przekroczenia uprawnień przez byłego ministra kultury i dziedzictwa narodowego.
Chodzi o Piotra Glińskiego, który w połowie dwa tysiące osiemnastego roku zawarł z fundacją, na której czele stoi ojciec Tadeusz Rydzyk, umowę na utworzenie instytucji kultury pod nazwą Muzeum Pamięć i Tożsamość imienia świętego Jana Pawła drugiego. Rydzyk dostał z Ministerstwa Kultury prawie dwieście dwadzieścia milionów złotych. W sumie z dotacji państwowych o niemal osiemdziesiąt milionów więcej.
Nie może być świętych krów. I wszędzie tam, gdzie istnieje podejrzenie popełnienia przestępstwa, nadużycia, wykorzystania finansów publicznych, tam będziemy działali. Szybciej, wolniej, mocniej, mniej sprawnie, ale będziemy na pewno działali.
Zgodnie z umową, pod którą miał podpisać się Gliński, w razie gdyby została rozwiązana, ojciec Rydzyk nie musiałby zwracać publicznych pieniędzy, jeśli tylko przez dziesięć lat prowadziłby muzeum. Co więcej, zdaniem prokuratury, minister nie nadzorował inwestycji, do czego był zobowiązany.
Działano na szkodę interesu publicznego.
Były prokurator generalny i minister sprawiedliwości w internecie określił działania prokuratury opiłowywaniem katolików w demokracji walczącej Donalda Tuska. Porównał go zresztą, pisząc o gangu Tuska, do faszystów i komunistów.
Akcja rozliczania i zemsty, o której niedawno mówił Donald Tusk, że za wolno idzie, no to dzisiaj przyspieszyli, jak widać.
Każdy oskarżony mówi, że jest niewinny. Każdy oskarżony mówi, że prokurator się na nim mści. Te, akurat w tej sprawie trudno mówić o zemście. O tym, że tam były nieprawidłowości, mówimy od bardzo dawna.
Przez osiem lat rządów PiS duchowny otrzymał od różnych instytucji rządowych co najmniej trzysta osiemdziesiąt milionów złotych.
To miała być transakcja wiązana. Miliony złotych miały iść na konta fundacji powiązanych z ojcem Tadeuszem Rydzykiem, a w zamian jego media miały wspierać wpłacających polityków Prawa i Sprawiedliwości.
Jaki? Romanowski. A modlicie się za niego?
To poparcie dostawali ci, którzy mieli postawione zarzuty, albo ci, którzy zamierzali startować w wyborach.
Ten miecz też tak symbolicznie służy obronie Kościoła.
Najważniejszy był grudzień, bo to wtedy odbywały się urodziny Radia Maryja. Brak zaproszenia oznaczał i nadal oznacza wykluczenie i brak medialnego wsparcia.
Ja się wybieram za kilka dni, przecież urodziny Radia Maryja są teraz w najbliższą sobotę i zamierzam tam być. Zawsze jestem, szanuję media.
Jak oni tam wszyscy bawili się, cały rząd, Rada Ministrów u pana Rydzyka, to po tych wydarzeniach pieniądze zaczęły płynąć, a to z Ministerstwa Środowiska, a to z takiej fundacji, a to właśnie z Ministerstwa Kultury.
Gdzie interesy prowadzi Tadeusz Rydzyk.
Prokuratura, jak można nieoficjalnie się dowiedzieć, zamierza sprawdzić każdą złotówkę, którą rząd PiS przekazał fundacji ojca Rydzyka. Jacek Tacik, Fakty.